Szanowni Polacy, rodacy moi, chciałem wam dzisiaj opowiedzieć historię o zwycięstwie. Zdarzają się nam zwycięstwa, chociaż od 89 roku prawie cały czas jesteśmy w stanie klęski, ale odnieśliśmy zwycięstwo. To znaczy, może nie my wszyscy, ale ludzie z takiej małej wioski, Żurawlów, gmina Grabowiec na Zamojszczyźnie. Wyobraźcie sobie, że ci ludzie ze wsi Żurawlów mieli szczęście albo nieszczęście zetknąć się z bestią. Ta bestia to Chevron, gigantyczny międzynarodowy koncern amerykański, koncern wydobywczy, ropa, gaz, bestia. Bestia, która ma na świecie zasądzone prawomocne wyroki, 9 miliardów dolarów w Ekwadorze za Holokaust na Indianach, zdegradowana delta Nigru. Partyzanci z delty Nigru każdego złapanego pracownika koncernu Chevron zabijają na miejscu. To przyznacie Państwo, że duże zasługi trzeba mieć, żeby taka reakcja ludności tubylczej nastąpiła. No i ten koncern Chevron, szanowni Państwo, przyszedł do Polski, ponieważ rozpętano nam histerię gazu łupkowego. Gaz łupkowy to taki proces na Polakach miał być przeprowadzony, że większego szczęścia w historii naszej tysiącletniej państwowości nie było, tylko ten gaz. Zanim przejdę do Żurawlan, muszę powiedzieć o tym gazie. Gaz w Stanach Zjednoczonych zaczęto kopać w 2005 roku na podstawie szwindlu prawnego. Ten szwindel prawny nazywa się luką prawną Halliburton. Halliburton to taka firma, która ma patent na szczelinowanie hydrauliczne, na tak zwany fracking. Dick Cheney, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, wiceprezydent od Busha, stworzył tę lukę prawną. Ona polega na tym, że proces szczelinowania hydraulicznego, tak zwanego frackingu, wyjęto spod 5 ustaw o ochronie wody pitnej. Spod 5 ustaw. No więc jak go wyjęto, to można było frakować. No i zaczęto frakować w Stanach. Zaczęto na terenach bezludnych, ale bardzo szybko Amerykanie się zorientowali, że to jest straszliwy proces. Proces szczelinowania hydraulicznego bezpowrotnie niszczy wodę pitną, skaża ziemię. To jest piekło. I w Stanach, jak wejdziecie do internetu, napiszecie stop fracking, to wyjdzie wam mnóstwo stron, mnóstwo protestów, mnóstwo dowodów moratoriów. Ja już kiedyś mówiłem, sędzia najwyższy Nowego Jorku Steiderman zakazał wydobywania gazu łupkowego 600 kilometrów od Nowego Jorku, bo wydobywanie gazu łupkowego powodowało zatrucie wody pitnej dla miasta Nowy Jork.
Ale rząd Kaczyńskiego w osobie pana Oriona Jędryska rozpętał histerię gazu łupkowego jako ostateczne szczęście Polaków i czysty zysk, nie mówiąc nam nic o skażeniach. Dla informacji, do jednego procesu szczelinowania hydraulicznego potrzeba 20 milionów litrów słodkiej wody i 200 tysięcy litrów chemikalii, które nawet nie mają nazwy, bo są objęte patentem. A w jednym odwiercie takich procesów może być 17. I tę wodę dostały firmy wydobywcze za darmo. Od rządu. Poprzedniego rządu pana Kaczyńskiego. Rząd pana Kaczyńskiego wydał 7 koncesji wydobywczych. Przepraszam, 11. 11 koncesji wydobywczych, w tym dla koncernu Chevron. Potem nastał rząd, nie rząd, człowieka o nazwisku Tusk. Ja powiedziałem kiedyś w telewizji, w Polskim Punkcie Widzenia, w telewizji Trwam, że to są stręczyciele. Więc ten rząd tak stręczył Polskę, że wydał tych koncesji 109. I przyjechały koncerny wydobywcze do Polski. Powiedziano im, nie przejmujcie się, wchodzicie jak w masło, nikt wam tutaj nie bryknie. I te koncerny, nawet nie posiadające pełnych uzgodnień obowiązujących w prawie polskim, zaczęły wchodzić na pola, do lasów, zaczęły szukać gazu łupkowego, no i chciały go wydobywać. I natknęły się na wieś Żurawlów. Mała wioska, tacy sami ludzie jak my, mówi się zwykli ludzie. Bardzo nie lubię tego określenia. Niezwykli ludzie, jak się okazało. Niezwykli ludzie. Powiedzieli, zaraz, wy nam mówicie, że macie prawo wchodzić na nasze ziemię i szukać gazu łupkowego, podczas gdy poszukiwanie gazu łupkowego w Muszynie zostało oprotestowane przez naukowców z Akademii Górniczo-Hutniczej, ponieważ samo poszukiwanie gazu łupkowego, polegające na wzbudzaniu ziemi specjalnymi maszynami, które powodują coś w rodzaju trzęsienia ziemi, sejsmografy takie. To poszukiwanie mogło zagrozić utratą wód zdrojowych w Muszynie. I ci ludzie w Żurawlowie zażądali konfrontacji. Nie przejęli się w ogóle faktem, że Chevron o 21 wieczorem po klamkach porozwieszał listy, w których było napisane, że mają wszystkie uzgodnienia, że prawo jest po ich stronie i wchodzą i będą ten gaz szukać i za chwilę go wiercić. Zażądały konfrontacji z władzami gminy. No więc wójt się zjawił, zjawili się ludzie z Chevronu, ale ludzie z Żurawlowa, niezwykli, sprowadzili telewizję. Między innymi taką telewizję, do której ja teraz mówię. Jak urzędnicy Chevronu zobaczyli telewizję z Polski, zażądali, żeby te telewizje opuściły salę remizy, że oni będą rozmawiać tylko z obywatelami wsi Żurawlów. Obywatele wsi Żurawlów powiedzieli zaraz, a to żadna tajemnica. Żądamy, żeby wszystko było lege artis, prawnie, pod okami kamer. Na to Chevron się zabrał i wyszedł.
Więc ci ludzie dokonali rzeczy, za którą to rzecz należy przed nimi na kolana i całować ich po rękach. Zdeterminowani weszli na swoje pola dnia 3 czerwca 2014 roku i już z tych pól nie zeszli. Do 15 lipca 2015 roku dzień w dzień, noc w noc, wiosna, lato, jesień, zima, wiosna, lato, trwali na tych polach. Dzielili się pracą, pomagali sobie wzajemnie, ale nie opuścili pól. Co robi Chevron? Chevron ich straszy. Straszy ich ochraniarzami. Naprzód straszy ich policją, ale policja nie dała się wmotać w to, bo się okazało, że rzeczywiście nie mają wszystkich uzgodnień. Nie mają uzgodnień, które obowiązują w prawie polskim. Nie mają prawa. Ale wchodzili, bo ktoś im powiedział w Warszawie, może pan Orion Jędrysek, nie przejmujcie się, wchodźcie. Wchodźcie, co tam Polacy? Obowiązuje nowe prawo górniczo-geologiczne, które mówi, że właściciel gruntu traci prawo do protestu przeciwko ruchowi górniczemu na swoim terenie, a ci ludzie z Żurawlowa twardo na swojej ziemi nie. A dlaczego nie? Bo pod nimi są, szanowni państwo, gigantyczne zbiorniki wody pitnej. Wielka rezerwa pitna wody dla Polaków. I to szczelinowanie, wpuszczanie do tych otworów tej mieszanki wody i chemikaliów, która po skruszeniu skały i po wydobyciu gazu łupkowego wędruje pod ziemią, gdzie chce. W Stanach Zjednoczonych zatruwa rzeki, strumienie, jeziora. Na to są dowody. Nakręcono nawet film. Ten film się nazywa Promised Land. Matt Damon gra w tym filmie, gdzie jest cały ten proces pokazany, jak umierają zwierzęta, umiera przyroda. A ludzie w Żurawlowie twardo na swoich polach. Ochraniarze próbują ich zastraszyć, wjeżdżając w nich samochodami. Nie dali się. No to potem Chevron do sądu. Wszystkich mieszkańców wsi do sądu, do Hrubieszowa. I ci ludzie do sądu. Proces za procesem. Nie wystraszyli się. I wiecie, co jest najsmutniejsze? Że wszystkie media w Polsce, te oficjalne, milczą na temat tych ludzi. Milczą. Kłamią. Gazeta Polska łże, że szczelinowanie hydrauliczne jest nieszkodliwe, że wydobywanie gazu łupkowego jest nieszkodliwe, że to wrogowie ojczyzny w ogóle mówią, gazpromowcy, innego koloru łajdacy. Nikt, nawet Kościół ich zostawił. Byli ludzie, między innymi z Łodzi, z Centrum Zrównoważonego Rozwoju, pani Adamska.
Byli ludzie w Polsce, którzy walczyli o Żurawlów, żeby sprawę nagłośnić. Sam wielokrotnie wydzwaniałem do polityków, do radia, do telewizji. Nikt nie chciał podjąć tematu. Przyjechali do Żurawlowa ludzie z całego świata, którzy znają proces szczelinowania hydraulicznego. Przyjechali ich wesprzeć. Przyjechał pan José Bové, człowiek, któremu my Polacy, Francuz, to jest francuski rolnik, powinniśmy też czapkę z głowy uchylić przed nim, bo broni nas przed tą zarazą amerykańską, przed TTIP, przed skażeniem naszej żywności. Pilnuje naszych europejskich norm, które są gwarantem naszego zdrowia. 400 dni i nocy, 400 dni i nocy mieszkali na tych polach, wymieniali się, pracowali wzajemnie w swoich gospodarstwach. Niezwykli ludzie. Wiecie, kim oni są dla mnie? Dla mnie są rycerzami. Prawdziwymi rycerzami. Jest taki mit. Dawid i Goliat. Oni jak ten Dawid, a Chevron jak ten Goliat. Dawid malutki, Goliat potężny i wielki. Przecierali oczy ze zdziwienia panowie z Chevronu, jak taka mała wioska w Polsce stawia im opór. Pilnowali, żeby nie przeciekło do żadnej wiadomości. Pani Teresa Wójcik z Gazety Polskiej, pójdzie pani do piekła za kłamstwo, które pani szerzyła w telewizji Republika między innymi, to się chyba wtedy nazywało Telewizja Niezależna, że to są łajdaki, że to są oszuści ci żurawlanie. Tymczasem ze świata spływają informacje. W Niemczech piwowarzy, piwo to jest taki napój w Niemczech, chyba wiecie, powiedzieli pani Merkel, pani kanclerz, musi się pani zdecydować, albo będziemy mieli piwo, albo będziemy mieli gaz łupkowy, bo piwo będzie skażone. Woda na piwo będzie skażona, bo przypominam kolegom wszystkim, kibicom i innym narodowcom, piwo jest z wody. Nie ma wody, nie ma piwa. Taka prosta zależność. Nikt z oficjalnych polityków, nikt z oficjalnych mediów nie przyjechał do ludzi w Żurawlowie. Zostawiono ich samych. Zjawiły się tam partie zielone. Owszem, nie mogę powiedzieć, ale to wszystko za mało. Tajemnica właściwie tkwiła do tegorocznej wiosny na ich temat. Nie wolno było o nich mówić. 400 dni. Rodacy, wyobrażacie sobie 400 dni? To jest najdłużej trwający protest w historii świata. To jest wielkie zwycięstwo. Oni uratowali naszą wodę. Oni pokazali PR-owcom z Ameryki, że w nas drzemie gigantyczny potencjał, że w nas drzemie opór, którego nie złamie żaden koncern, że będziemy bronić ziemi, jak w tej piosence, do ostatniej kropli krwi. Mam nadzieję, że nie naszej krwi, tylko krwi przeciwnika. Bo my z naszą krwią wrócimy do swoich obowiązków i swoich domów, natomiast upuścimy ostatnią kroplę krwi naszym wrogom.
Marian Kowalski. Ja ci nie kazałem jechać do Żurawlowa, kamracie. Ja cię prosiłem. Prosiłem cię, żebyś pojechał do Żurawlowa, wsparł ich. Ty dla mnie jesteś autentycznym liderem ruchu narodowego. Autentycznym. Nie malowanym, nie gładko wygolonym synkiem prosto od fryzjera, tylko autentycznym wodzem. Nie tłumacz się, że nie pojechałeś i nie tłumacz się, że ci kazałem. Ja nie mam prawa ci nic kazać. Wszyscy ci, którzy wiedzieli, a olali Żurawlów, wybaczcie, że tak brzydko mówię, zlekceważyli go, mają grzech. Ten grzech się nazywa grzechem zaniechania. Trzeba się z niego wyspowiadać. Ale żurawlanie żyją, gospodarzą na swojej ziemi. Walczą teraz o te gigantyczne zbiorniki wody pitnej, żeby one zostały objęte ochroną, bo to jest nasza woda pitna. Będę powtarzał do oporu, do finału. W Konstytucji powinno być napisane: woda pitna jest własnością narodu polskiego. Naród polski powinien mieć niezbywalne prawo i nieograniczony dostęp do wody pitnej. Nikomu tej wody pitnej nie wolno oddać. Czekam na ten zapis. Panowie politycy, panowie ze wszystkich partii politycznych, co to macie Polskę na ustach i polski interes. Nie zwracam się do peowców, bo dla mnie nie jesteście politykami, dla mnie jesteście stręczycielami. Stręczyciele. Jest taka inna nazwa na stręczycieli. Znajdźcie sobie, to będziecie wiedzieć, kim jesteście. Zwracam się do Polskiego Stronnictwa Ludowego. Panowie politycy, wy jesteście spadkobiercami ruchu ludowego? A gdzie wyście byli, jak żurawlanie 400 dni i nocy trwali tam w niepewności? Sąd na nich siadał. Grożono im więzieniem. Gdzie byliście, panowie politycy z Polskiego Stronnictwa Ludowego? Wiecie, kim dla mnie jesteście? No to dobrze, że wiecie. Myślę, że wszyscy wiedzą. Nie powiem. Panowie z PiSu, do ilu do was dzwoniłem? Z całej Polski. Do Lublina dzwoniłem, do PiSu. Prosiłem, jedźcie do tych ludzi. Czego się baliście? Baliście się, że co? Że prosty chłop, żurawlanin stanął w poprzek interesom amerykańskim? A nie wolno stawać w poprzek interesom amerykańskim? Trzeba wszystko dla interesów amerykańskich zrobić? Nawet popełnić samobójstwo? Koledzy narodowcy, którzy nosicie falangę na ramieniu, wiecie, co to jest falanga? To jest ręka z mieczem. To jest symbol obronny. Ja do was mówię. Jestem członkiem Związku Jaszczurczego od 1976 roku.
Waszych rodziców na świecie nie było, jak ja już byłem w Związku Jaszczurczym. Do Żurawlan, na ich strony facebookowe wpisywać się, walić te, jak wy to tam nazywacie, te lajki, tak, te kciuki do góry, lajkować ich, roznosić ich zwycięstwo. Powinniśmy być dumni z nich. Tam się narodziła nowa solidarność. Powiem nawet większa niż ta w Stoczni Gdańskiej i prawdziwsza, oddolna, niewspomagana przez nikogo. Żadnego księdza tam nie było, który by przyszedł z ornatami, z wodą święconą. Prawdopodobnie pod koniec się zjawił jakiś ksiądz dobrodziej i chwała mu za to. Baliśmy się, że skrajne lewactwo się do nich przytuli i będzie próbowało zdyskontować ich sukces. Polacy, wieś Żurawlów, gmina Grabowiec, na Zamojszczyźnie są rycerze, uprawiają ziemię, prowadzą domy, wychowują dzieci. To są nasi obrońcy. Cześć im i chwała, armatni wystrzał dla nich. Postawić im pomnik. Jest lato. Jedźcie do Żurawlowa. Zobaczcie. Uświadamiajcie. Luka prawna Halliburtona dalej obowiązuje. Tylko w Stanach Zjednoczonych jest takie prawo, że wszystko, co pod ziemią, należy do tego, kto ma ziemię na wierzchu. I koncerny musiały wziąć układy z tymi farmerami, wejść na ich pola za ich zgodą. Zatruli im wodę, zatruli im ziemię, muszą im tę wodę dostarczać. Wejdźcie na portale internetowe amerykańskie, jakie tam są tragedie. Jak ludzie piszą zrozpaczeni, że ich farmy, które należały od wielu pokoleń do ich rodziny, upadły, bo przyroda umarła. Pani Clinton była tu w Polsce i wołała, że światowa rewolucja łupkowa przed nami. Szczelinowanie hydrauliczne, zapamiętajcie, fracking to jest morderstwo ludzkości, to jest zatrucie wszystkiego. A żurawlanie nie wystraszyli się Chevronu, nie wystraszyli się potęgi tego koncernu. Nie mieli karabinów w ręku jak partyzanci z Delty Nigru. Nie mogli do nich strzelać. Ochraniarz firmy Chevron, który wjechał rozpędzonym samochodem w ludzi z Żurawlowa, potrącił panią, starszą panią. Ta pani doznała kontuzji poważnej kolana. Sąd zasądził dla ochraniarza 120 zł kary. Ja wiem, to było za rządów Tuska. Obojętnie co to znaczy, za nierządów Tuska. Ale mamy nowe rządy. Mamy dobrą zmianę.
Woda pitna. Żurawlanie obronili nie tylko swoją wodę pitną, obronili całą wodę pitną. Całą wodę pitną w Polsce. Uświadomili, wytrwali, bo gdyby Chevron wszedł na te pola, niezgodnie z prawem, bez wszystkich uprawnień, to by zaczął wiercić, zacząłby wydobywać ten gaz, a nam by mówiono kłamstwa. Tak jak od samego początku mówiono nam kłamstwa, że gaz łupkowy jest wielkim dla nas szczęściem. Ten gaz łupkowy zostałby zabrany przez te koncerny. Nam by zostało to, co zawsze Polakom zostaje. Gówno. Żurawlanie, wybaczcie ten może emocjonalny ton w moim głosie. Poznaliśmy się w Warszawie. Byłem w Zamku Ujazdowskim, kiedy była konferencja. Proszę szanownych Państwa, wyobraźcie sobie, że ochraniarze Chevronu jeździli za ludźmi z Żurawlowa po całej Polsce. Dwóch ochraniarzy z Chevronu jeździło i monitorowało, co ludzie z Żurawlowa robią. Takie buty. Jesteśmy w niepodległej ojczyźnie, a traktowano ich jak przestępców. Żurawlanie, ja was kocham. Kocham was miłością czystą. Jestem w stanie za was oddać życie. Bo za co można oddać życie? Za ojczyznę można. Za wiarę można. Za dzieci można. Ale za wodę pitną bez wahania. Woda pitna bez wahania. Bez wahania. Klękam przed wami wszystkimi. Patrzę w wasze twarze. Wchodzę na wasz Facebook. Widzę, jacy jesteście niezwykli, a jacy zwykli. Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie, zwykłe panie wiejskie, wiejskie kobiety i wiejscy faceci, chłopy, obroniły Polski. Macie świadomość? Na Facebooka. Facebook się nazywa Zielony Żurawlów albo Okupy Chevron. I do internetu, na Stop Fracking, do filmu Promised Land. Roznoście te informacje o gazie łupkowym. Jest w internecie taki portal, nazywa się Siedem grzechów głównych gazu łupkowego. Siedem grzechów głównych gazu łupkowego. Wejdźcie, poczytajcie. Tam wszystko jest. To może spotkać każdego z nas, bo koncerny szły na Kaszuby, na Mazury, nad morze. Dokonano kilku odwiertów próbnych, kilku próbnych szczelinowań. Na przykład pod Krasnym Stawem dokonano szczelinowania hydraulicznego, czyli wpuszczono 20 milionów litrów wody i 200 tysięcy trucizny. Tylko 40% tej płuczki wraca z powrotem na górę. Reszta migruje. W Stanach potrafi się pojawić kilkaset kilometrów od momentu odwiertu i w rzece zatruć rzekę, zatruć ryby, zatruć całą przyrodę.
Tam w Stanach to wiedzą. Oni zatruli własną ziemię. W Stanach. Oligarchowie amerykańscy. To są oligarchowie. Zatruli dla własnego zysku, dla krótkiego, bezwzględnego zysku. Ludzie w Żurawlowie powiedzieli nie. 400 dni i nocy na polach. Alamo przy tym to mały pikuś. To, co oni zrobili. Nie wiedzieli, co się z nimi stanie. Nie wiedzieli, czy ich nie rozstrzelają, nie zabiją któregoś ranka. Ranki były najgorsze, godzina trzecia, czwarta nad ranem. Byli ludzie, mieli syrenę. Wszyscy te 400 dni i nocy spali jak zające pod miedzą. Każdy sygnał syreny i cała wioska się zlatywała. Czujecie to? Filmowcy! A gdzie wy, kurna, jesteście? Filmy kręcić o tych ludziach. Pisarze! Pisać o nich książki, poematy. A wy, koledzy, kamraci, do internetu. Stop fracking. Okupy Żurawlów. 7 grzechów głównych gazu łupkowego. Luka prawna Halliburton. Halliburton, ten koncern, ma patent na szczelinowanie hydrauliczne. Z samego tego patentu ciągnie miliony dolarów z całego świata. To jest kasa. W tej grze nie liczymy się. W tej grze, kolego, ty, ja, ty, koleżanko, jesteśmy nikim. Jesteśmy ścierwem ludzkim do przemielenia. Jesteśmy małym problemem. W Polsce, na Kaszubach, Chevron rozdawał ludziom paczki przed Wielkanocą. Czekoladę, pomarańczkę, ponczusia. Tak, jeszcze tylko brakowało, żeby szanowni koledzy Amerykanie nie przyjechali do nas z paciorkami, z perkalikami. I wodę ognistą jeszcze powinni nam dostarczać, no bo wiadomo, że chłop polski to chla! A żurawlanie nie. Nie mam słów. Mógłbym nieskończenie o nich opowiadać. Namawiam was, koledzy. Wpiszcie sobie w pamięć złotymi głoskami Żurawlów, gmina Grabowiec, na Zamojszczyźnie. Prawdziwi XXI-wieczni rycerze. Rycerze. Każdy w każdego. Cała wioska.